I Ehud. Dobrze. I ruszyły. Prowadzi Om Namaste, Panaceum, ale Panaceum Om Namaste na trzeciej pozycji galopuje Ermis. Stawka jest rozciągnięta, 2 km do celownika. Panaceum na czele, Om Namaste jest na drugiej pozycji, na trzecim galopuje Ermis, na czwartej pozycji Mukata Fata, tuż Arumba, następnie Lazim, dalej Amadis, za Amadisem Nadin, na ostatniej pozycji Ehud. I wyjście na przeciwległą prostą, konie galopują w odstępach. Panaceum jest na czele, 1600 metrów do celownika, Om Namaste drugi, dalej Ermis, Mukata Fata, Arumba, Lazim razem łeb w łeb z Amadisem, odstęp Nadin, odstęp Ehud. A z przewagą jest na czele stawki Panaceum. Om Namaste, dalej Ermis, Mukata Fata, Arumba, Lazim, Amadis, Nadin i Ehud. 1200 metrów do celownika. Panaceum nadal na czele stawki. Na drugiej pozycji jest Om Namaste, dalej Ermis, 1000 metrów do celownika. Panaceum, Om Namaste, Ermis poprawia na drugą pozycję, w ślad za nim Arumba. Przewagę traci znacznie Panaceum. Konie już są bardzo blisko niego, ale on jeszcze utrzymuje pierwszą pozycję. Na ostatniej Ehud, na przedostatniej Nadin. Panaceum, Arumba, Ermis, Lazim i wyjście na prostą. Największym kołem po zewnętrznej Arumba. Zyskał na tym bardzo mocno Ermis i jest już na czele stawki. Ermis na około 400 metrów przed celownikiem bardzo dobrze finiszuje Amadis. Amadis atakuje Ermisa, polem ponownie finiszuje Arumba, ale Ermis przy bandzie utrzymuje przewagę na około 200 metrów przed celownikiem. Jest Ermis, Amadis, walka! Ermis, Amadis, Ermis, Amadis, ale bardzo dobrze galopuje Ermis. O, on tego wyścigu nie przegra już. Jeszcze moment, w celowniku pierwszy Ermis, drugi jest Amadis, na trzeciej pozycji Nadin, Arumba, Mukata Fata, Ehud, Lazim.